Cześć! Witajcie w kolejnej dawce wiedzy z Questusem. Dziś przyjrzymy się koncepcji storytellingu i jego wykorzystywaniu w działaniach biznesowych i marketingowych. Z tego wideo dowiecie się m.in. dlaczego storytelling pomaga w budowaniu przewagi konkurencyjnej? Jakie są cztery podstawowe elementy opowieści i czym się charakteryzują? Gdzie poszukiwać rdzenia opowieści marki? A jeśli chcecie dowiedzieć się jeszcze więcej o strategii marki, szlifować umiejętności zarządzania nią i poznać przydatne narzędzia brandingowe, zerknijcie na kurs Managing Brands akredytowany przez The Chartered Institute of Marketing. Przygotowaliśmy dla Was 5% zniżki na hasło YouTube. Więcej informacji znajdziecie w linku w opisie. Obecnie organizacjom coraz trudniej jest konkurować na poziomie samego produktu, którego przedmioty fizyczne są na ogół łatwe do skopiowania przez konkurentów. Storytelling staje się zatem niezwykle istotnym elementem budowania przewagi konkurencyjnej. Organizacja posługująca się narratologią to firma, która konkuruje na wyższym poziomie, poziomie znaczenia i idei. O ile nie sposób przedstawić zestawy sztywnych reguł, które zagwarantują sukces opowieści, gdyż jest to proces kreatywny, o tyle można wyróżnić kilka podstawowych składowych, które powinny znaleźć się w każdej opowieści, a są nimi przekaz, konflikt, postaci, fabuła. W ciągu najbliższych kilku minut omówimy dla Was każdy z nich. Przekaz marki powinien wyrastać z odpowiedzi na pytania: kto jest moim odbiorcą i jaką wiadomość chcę mu przekazać? Może być on utożsamiany z morałem opowieści, jednak nie należy go mylić ze sloganem reklamowym. Dla przykładu hasło Just Do It firmy Nike to slogan reklamowy. Przekazem jest natomiast bezkompromisowa walka o zwycięstwo wynikająca z wysiłku i determinacji. Dla marki Harley Davidson przekazem będzie potrzeba wolności, a dla Volvo bezpieczeństwo. Konflikt jest czynnikiem, który napędza każdą historię. Wprowadza napięcie i sprawia, że staje się ona dynamiczna. Nie zawsze musi on oznaczać coś negatywnego. Chodzi tutaj raczej o tworzenie opozycji i kontrastów, które pozwalają zdefiniować markę, pokazać stojące za nią wartości. Dla marki Dove wartością będzie prawdziwe piękno, a opozycyjną ideą stereotypy ukazywane w mediach. Z kolei dla Lego kreatywna kontra bierna rozrywka. Warto pamiętać jednak, że wielki konflikt, który ekscytuje i jest interesujący dla odbiorcy, rodzi się tam, gdzie dobrze zidentyfikowany został insight konsumencki i nakreślona propozycja wartości. Postaci są kolejnym elementem, bez którego opowieść nie zaistnieje. Przede wszystkim powinni pojawiać się tutaj bohater oraz antagonista. Przez bohatera odbiorca angażuje się emocjonalnie w przedstawioną historię.
Nie mniej ważny od głównego bohatera jest jego przeciwnik. Może on przybierać formę osobową, ale w perspektywie biznesowej zazwyczaj jest to opozycyjna idea, wyzwanie wynikające z makro bądź mikrootoczenia, konkurencji czy normy panujące w danej branży, a w przypadku marketingu wewnętrznego np. zła kultura organizacyjna. Antagonista nie musi zawsze oznaczać klasycznego łotra. Jego głównym zadaniem jest bowiem burzenie harmonii i kreowanie konfliktu. Ostatnim z podstawowych elementów opowieści jest fabuła. Odpowiedni jej rozwój determinuje utrzymanie uwagi odbiorcy. Z punktu widzenia biznesu fabułę można określić mianem strategicznej platformy komunikacji. Warto również zaznaczyć, że klasyczna struktura opowieści zgodnie z zasadami retoryki Arystotelesa obejmuje wstęp, rozwinięcie i zakończenie. We wstępie dochodzi do pierwszego spotkania odbiorcy i opowieści. Dobry wstęp jest zatem niezwykle ważny. Przyciąga uwagę odbiorcy i nadaje ton całej opowieści. Następnie pojawia się zmiana wywołana przez przeszkodę i wezwanie do działania, które popycha bohatera do wyruszenia w podróż. Rozwinięcie sprowadza się głównie do eskalacji konfliktu i rozwoju przygód głównego bohatera, które zmierzają do punktu kulminacyjnego, kiedy konflikt sięga zenitu. Bohater staje wtedy twarzą w twarz z przeszkodą i musi dokonać wyboru. To tenże wybór determinuje zakończenie, którym jest przywrócenie zakłóconej harmonii. Aby skonstruować dobrą opowieść marki, najpierw trzeba odnaleźć jej powołanie. Bez tego czynnika nie ma mowy o udanej historii, która porwie tłumy. W poszukiwaniu opowieści marki warto prześledzić materiały, które już mamy dostępne. Opowieści szukać można w takich źródłach, jako choćby pracownicy, założyciel firmy, CEO, liderzy opinii, partnerzy biznesowi, klienci, produkt. Warto też przyjrzeć się historii organizacji i odnaleźć kamienie milowe. Kluczowe momenty w dziejach organizacji mogą okazać się szczególnie przydatne w przypadku młodych brandów dopiero kształtujących swoje wartości i tożsamość. Z dzisiejszego filmu dowiedzieliście się, że storytelling pozwala konkurować na poziomie znaczenia i idei, a nie samego produktu. Jest zatem niezwykle przydatny we współczesnym wymiarze brandingu. Podstawowe elementy opowieści to przekaz utożsamiany z morałem, konflikt rozumiany jako niesprzyjające okoliczności biznesowe, postaci, w szczególności główny bohater i antagonista, oraz fabuła stanowiąca strategiczną platformę komunikacji. Rdzenia opowieści można szukać w wielu źródłach, zarówno wewnętrznych, jak pracownicy czy założyciel firmy, jak i zewnętrznych, np. liderzy opinii czy klienci. To już wszystko na dziś. Nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i podzielić się filmem z przyjaciółmi. Do zobaczenia przy kolejnej porcji wiedzy. Cześć!